Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Kochani, dzisiaj chciałbym Was zachęcić do tego, żebyśmy otworzyli szósty rozdział Ewangelii Mateusza, w którym od jakiegoś czasu rozważamy słowa, które mówi Pan Jezus, które kieruje do nas w myśl tego, o czym mówimy, czego oczekuje od nas Jezus. I Pan Jezus oczekuje od nas bardzo, bardzo ważnej rzeczy, tego, żebyśmy szukali Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. Żebyśmy przestali się martwić, bo któż z nas nie martwi się o to, co będzie jutro? Któż z nas nie martwi się o to, co będzie za tydzień? Któż z nas nie martwi się o to, co będzie za miesiąc albo za rok? Każdy z nas w naszych głowach ma myśli zmartwienia o to, co będzie, o to, co ma przyjść. A Boże Słowo, Pan Jezus mówi nam, abyśmy nie martwili się o to. Dlatego nie martwcie się i nie zastanawiajcie, co będziecie jeść, co będziecie pić, w co się ubierzemy. O to wszystko kłopoczą się narody. Wasz Ojciec w niebie wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, gdyż jutro zatroszczy się o siebie. Dzień dzisiejszy ma dość własnych kłopotów. Nie jest łatwo nie martwić się o jutro. Nie jest łatwo myśleć o tym, co będzie, ale myślę, że jako chrześcijanie powinniśmy jeszcze bardziej zaufać naszemu Bogu. Nigdy nas nie zawiódł, spełnił każdą obietnicę, którą złożył. Niektóre dopiero się spełnią. A ta obietnica mówi o tym, że nie mamy się martwić o jutro, gdyż o jutro zatroszczy się nasz Pan. Jeżeli będziemy szukać Jego Królestwa i Jego sprawiedliwości, to możemy być pewni, że Bóg zaopatrzy nas w to wszystko, czego potrzebujemy w danym momencie, w danej chwili. Jutro może nie nadejść, a więc dzisiaj skupmy się na szukaniu Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. Nie martw się o jutro, gdyż jutro zatroszczy się o siebie. Dzień dzisiejszy ma dość własnych kłopotów. Szukajmy Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. Kochani, dzisiaj również chciałbym Was zaprosić na godzinę 18 na Facebooka, na YouTube'a. Będziemy dzisiaj mieli debatę razem z pastorem Bartkiem Kurylasem w Tarnowskich Górach. Podczas nabożeństwa będziemy mówić, zastanawiać się i odpowiadać na pytanie, co to znaczy zbawienie, czym jest zbawienie. Więc bądźmy razem o godzinie 18, czy tutaj poprzez transmisję na Facebooku, na YouTubie, czy również poprzez uczestniczenie w nabożeństwie w Tarnowskich Górach. Radości w Panu. Widzimy się wieczorem na debacie, a jak Bóg pozwoli, jutro w Słowie na dobry dzień.